Witajcie kochani, tutaj Gosia, life coach, coach rodzinny, pedagog. Zajmuję się emocjami dzieci, uczę rodziców, jak sobie radzić z trudnymi emocjami dzieci, ale bardzo często też na moich sesjach coachingowych spotykam się z tym, że my dorośli nie radzimy sobie ze swoimi emocjami i ten temat bardzo często wraca. Dzisiaj kilka słów o wyzwalaczach emocjonalnych. Zapraszam serdecznie. Okej, to zaczynamy. Znasz to uczucie, kiedy niby wszystko jest okej, a nagle coś w tobie tak eksploduje. Ktoś coś powie, spojrzy w określony sposób i bum. I jesteś zalana emocją, jakby ktoś nacisnął guzik. I no właśnie, to jest wyzwalacz emocjonalny. To nie jest przesadzona reakcja. To stara rana, która została właśnie dotknięta. I czasem wyzwalaczem będzie ton głosu, czasem czyjeś słowo, a czasem po prostu cisza w nieodpowiednim momencie. I nie chodzi o to, że świat ma przestać naciskać właśnie te guziki. Chodzi o to, żeby te guziki przestały w nas się odpalać. Bo prawda jest taka, że my nie jesteśmy źli, nie jesteśmy zbyt wrażliwi. Po prostu coś w nas zostało kiedyś zranione i teraz broni się, kiedy przypomni sobie tamten ból. Zobaczcie, <laughs> jak jest pięknie w lesie. No dobrze, to co z tym teraz zrobić? Co z tym zrobić? Schemat na pewno jest Wam znany, bo on zaczyna się od tego, żeby się zatrzymać i nie reagować od razu. Ja wiem, że to jest bardzo trudne. Jeśli nie możesz, to zrób krok w tył, weź oddech. Ciało wie, co zrobić.
Nazwij emocje. Czuję złość, czuję wstyd, czuję się odrzucona. Nie tłum emocji, po prostu ją rozpoznaj. Zapytaj siebie, skąd to ja znam? To pytanie otwiera drzwi do uzdrowienia. Może to głos mamy z dzieciństwa, może niesłyszana jakaś potrzeba, może tamten dzień, kiedy nie wolno ci było płakać. Bądź dla siebie dobra, dobry. I powiedz sobie, mam prawo czuć. Jak ważne jest rozpoznanie emocji, przyjęcie jej. I wiesz co? Każdy wyzwalacz to nie jest porażka. To wręcz przeciwnie. To jest zaproszenie do tego, by zajrzeć głębiej, by przestać żyć właśnie w obronie i zacząć żyć w obecności. Rozumiesz to? Jeśli ci się to przydarza, to nie jesteś sama. Nie jesteś zepsuta czy zepsuty. Jesteś po prostu w procesie, a to wymaga naprawdę szczególnej odwagi. Jeśli czujesz, że emocje czasami przejmują nad tobą kontrolę, jeśli nie wiesz, skąd się biorą te reakcje, które cię zalewają, albo po prostu chcesz się w tym wszystkim lepiej odnaleźć, to zapraszam cię serdecznie na sesję 1 na 1 razem ze mną. Nie dłużej, ale w ciągu 4 tygodni, już tylko 4 tygodni wspólnej pracy, poznasz swoje emocjonalne wyzwalacze. Zrozumiesz, skąd się tak naprawdę biorą te twoje reakcje i nauczysz się być dla siebie bezpiecznym miejscem, nawet wtedy, gdy wszystko w środku krzyczy. To nie jest terapia. To nie jest terapia taka na zawsze. To konkretna droga samopoznania, wewnętrznej mocy i spokoju. Jeśli chcesz, zapraszam Ciebie serdecznie.
Wejdź i zasubskrybuj mój kanał. Tam znajdziesz więcej filmików właśnie dotyczących i emocji, i coachingu rodzinnego, i life coachingu. Znajdziesz dużo innych propozycji dla Ciebie, dla Twojej rodziny i dla Twoich dzieci. Zapraszam serdecznie na inne moje filmy i pozdrawiam Ciebie dzisiaj z mojego pięknego, słonecznego lasu. Do zobaczenia być może na sesji. Pozdrawiam. Gosia.